Ja bardzo czuję, że mi to dzisiaj nie wyszło. Wcześniej cały czas właśnie wiązałam włosy na skarpety, na sznurek od szlafroka i robiłam to bardzo często. Aż w końcu przestałam i troszkę zapomniałam, jak to się zawijało dokładnie, więc czuję, że zrobiłam to wczoraj źle. Jeżeli tak, to będę zła, <laughs> ponieważ nie spało się w tym za wygodnie. Ja teraz mam znacznie dłuższe włosy po tym podciąganiu, po tym przedłużaniu, bo w sumie założyłam nowe. No i zobaczcie, ile tutaj tego jest. Nie no, ja czuję, że ja źle to zawiązałam. Oh no. Chciałam mieć dzisiaj takie ładne fale. Nie lubię kręcić włosów na prostownicę. Z jednej strony, bo nie umiem tego robić, a z drugiej strony, bo nie chcę sobie tych włosów niszczyć dodatkowo, więc fajne są te metody bez używania ciepła, tylko by wyszło. Ale nie, no ja już wczoraj wiedziałam, że ja to zawijam jakoś inaczej, nie tym sposobem, co robiłam zawsze. A, dobra. Ja mówię, czemu to nie może zejść, tu jest gumka jest. Ale już mówię, trudno. Ja jakoś to mi się trzymało, więc pomyślałam, że może nie będzie źle. Bo też zawinęłam sobie tak, że mam nadzieję, że te fale, to mają być fale, a nie loki, będą, wiecie, takie fajne, delikatne. A tym sposobem, co wiązałam, one były zawsze troszkę mocniejsze, więc to może wyjść albo bardzo dobrze, albo bardzo źle. Nie ma innego wyjścia. Trzymajcie teraz kciuki, żeby to jakoś wyglądało. Kurde, widziałam zawsze na TikToku czy gdzieś, jak dziewczyny, wiecie, robią tak i to tak fajnie schodzi. Mi nie schodzi. Coś tutaj się pokręciło, to na pewno. Ja nie wiem, jak ja to pokręciłam, że ja teraz tego nie mogę normalnie zdjąć. Kurczę, ale też widzę, że one się tak mocno zakręciły. Pewnie za chwilkę one się troszkę przeprostują i dopiero wtedy spsikam je lakierem. Jak to wygląda, zobaczcie. Niby nie jest źle, ale chciałam, żeby one, wiecie, aż tutaj odtąd były tak fajnie zawinięte. No trudno. Ale że w ogóle one się zakręciły, to i tak jest coś. Dajcie znać, czy też używacie takich metod na zawijanie włosów bez użycia ciepła. Jeżeli tak, to jaki sposób jest najlepszy? Dajcie znać w komentarzu. Ej, chyba całkiem spoko to wygląda. Inaczej, na pewno inaczej niż zakręcałam wcześniej. Nigdy wcześniej nie miałam takiego efektu. No, nie oszukujmy się, bardziej to wygląda teraz na loki, a nie fale, ale troszkę je sobie rozczeszę, zostawię. One się tak, wiecie, fajnie przeprostują i wtedy je popsikam lakierem.
Fajnie to wygląda. Teraz mi się podobają znacznie bardziej. Ja też zawsze jak kręcę tak włosy, to używam na końcówki taki olejek, taki w sumie albo inny, <laughs> nieważne jaki, jakikolwiek aby był olejek. I ogólnie myślę, że efekt jest naprawdę bardzo fajny. Ja to jeszcze, wiecie, poprawię później, jakoś rozczeszę troszkę, dodam lakier, więc też będzie to fajnie, myślę, że wyglądało. Niezmiennie moje top śniadanie w Polsce, czyli tosty. A po śniadaniu oczywiście witaminy, suplementy, to jest już u nas taka rutyna i w ogóle wszyscy to bierzemy. Tutaj w kuchni mamy taki koszyczek z różnymi witaminami, cynk i tak dalej i wszyscy po śniadaniu bierzemy właśnie kilka z nich. Ja bardzo tego pilnuję, żeby być regularna i żebym brała to codziennie i zawsze właśnie po śniadaniu przygotowuję taki zestaw dla mnie oraz dla Kerema, dlatego zaraz mu to koniecznie zaniosę, żeby też wziął. Dostałam prezent, słuchajcie. Jest to bardzo wyjątkowy prezent, ponieważ jest on od mojej Wicki. Adusia, dziękuję Ci bardzo. Jestem bardzo ciekawa, co tutaj w środku mamy, także otwieram go razem z Wami. Zobaczcie w ogóle, jak on pięknie wygląda. W ogóle się nie spodziewałam, także dziękuję bardzo. I już tutaj otwieram go. Przygotowałam sobie nożyczki specjalnie. Uwaga. Robimy opening. Kto zobaczy pierwszy, ja czy wy? Chyba wy. O, <laughs> dobra, to jeszcze trzeba tak otworzyć. Dobra. Dobra, także widzimy, że mamy tutaj szklaneczkę wysoką. Zaraz ją tutaj wyjmę od razu. Tak się prezentuje. I do tego mamy, co to jest? Cynamonowa słodycz, dzika nuta rooibos. Każdy tyk to egzotyczna wyprawa. Uwaga, słuchajcie, jest to herbatka owocowo-ziołowa z cynamonem, czerwonokrzewem afrykańskim, z jabłkiem, płatkami róży, aromatyczna w saszetkach. Jak wiecie, jestem osobą, która ma ogromny problem z herbatami, także Adusia tutaj widzę, że chce mnie do nich przekonać, ale skoro tutaj mamy cynamon, to jest na pewno taka jesienna herbatka, ale zobaczcie w ogóle, jak ona wygląda. O matko.
O matko, jak ona pięknie pachnie. Takim cynamonem, goździkami, totalnie jak taka, wiecie, jesienna, zimowa herbatka. W ogóle zobaczcie na te saszetki. Przez to, że nie piję herbaty i się na nich nie znam, to nie widziałam takich w ogóle długich saszetek. To tak pięknie pachnie. Naprawdę chciałabym, żebyście mogli to powąchać, bo to tak aromatycznie pachnie. Dla fanów herbat to jest teraz top, naprawdę. Totalnie jesieniara mood. Także cudowny jesienny prezent, Adusia, dziękuję Ci bardzo, buziaczki. Dla Ciebie w ogóle się tego nie spodziewałam. Dam znać, jak mi smakuje. Musiałam to sobie jeszcze raz, słuchajcie, wyciągnąć i powąchać, bo chyba nigdy nie widziałam wcześniej herbaty o tak intensywnym zapachu, ale pachnie tak pięknie. To są totalnie jesienne zapachy, właśnie cynamon, goździki, jabłko, ekstra. Pokaż, how it looks. Tak się normalnie zgrzałam i aż mi łzy zaczęły lecieć <laughs> z oka.
Miło.
Pokaż. Nagrywamy z Kierami TikToka. Dobrze?
Fancy vampire.
Mamy to. Jak wiecie, jestem ogromną fanką Zmierzchu i zobaczyłam tego TikToka, mówię nie, muszę to zrobić. Okej, to wygląda na razie może nie tak fajnie, ale to będzie, słuchajcie, w slow motion. W sensie będzie to przyspieszone, tutaj w slow-mo i tu przyspieszone. To będzie, słuchajcie, taki bieg wampira, jak jest w Zmierzchu. Superancko. Mam nadzieję, że wyszło. Jeżeli tak, to efekt zobaczycie na moim TikToku, także zapraszam. Zobaczcie, kogo tutaj mamy na spacerze. Jaki kompan!
The slanting sunlight of the grain drying field.
Hello!
In the bamboo basket lies the sweet fragrance of the pumpkin. You bend down and pick up the sound of an acorn. The entire season suddenly takes on shape.
Zrobiłam rezerwację tutaj dzisiaj we Frangosie. W ogóle jesteśmy w Polsce jakoś tak ponad miesiąc czasu i jestem w szoku, że dalej nie przyszliśmy tutaj zjeść. Naprawdę uwielbiam te burgery. To jest chyba moje ulubione miejsce, jeżeli chodzi o burgery w Ostrołęce. I już tak naprawdę zbieraliśmy się, żeby tutaj przyjechać i zawsze coś, czy jedliśmy w domu, czy po prostu zamawialiśmy pizzę. Aż w końcu mówię, nie, musimy się zebrać, żeby tutaj przyjechać, także zadzwoniłam, zrobiłam rezerwację na 18, no i zamówiliśmy już ja burgera, Kieran zamówił żeberko w sosie barbecue. No i mam nadzieję, że będzie przepyszne, tak jak za każdym razem.
Hejka YouTube.
W ogóle zauważyłam, że ja mam dzisiaj znowu brązowy sweterek na vlogu, już chyba trzeci vlog z rzędu, bo nawet tak po miniaturkach widzę, co miałam założone, ale ja nie wiem, ja tak lubię ten kolor brązowy w tym jesiennym czasie, tak samo właśnie beże, są chyba moje takie teraz ulubione kolory, jeżeli chodzi o ubrania. Jakie?
Głodny jestem. Gdzie mój jedzenie?
Gdzie twój jedzenie? Kerem bardzo lubi tutaj przychodzić do Frangosa. Why you like to come here? Because people eating with fork.
Yes, that's why I like.
Tak.
Dlaczego lubię?
Tutaj we Frangosie, czy burgery, czy pizze, po prostu do tych dań zawsze są przynoszone, wiecie, sztućce, nóż i widelec, czy nóż jest na przykład włożony w burger, więc tutaj każdy je właśnie pizzę czy burgera nożem i widelcem. I Kerem, jak to zobaczył za pierwszym razem tutaj, to on był, słuchajcie, w szoku. On mówi, jak to jest możliwe, żeby jeść burgera widelcem i nożem. Aż słuchajcie, zadzwonił później do swojego kolegi, jak wyszliśmy stąd, do kolegi właśnie w Turcji i powiedział o tym, bo on był w takim szoku.
I can understand pizza a little bit, but not still weird.
Pizzę może zrozumieć trochę.
Still weird.
Dalej dziwne, ale pizzę jeszcze zrozumie, okej.
Ale burger?
<laughs>
Burger with knife and fork?
Jak to można, co?
Whose idea was that?
<laughs> Kogo to był pomysł, że
I wonder how they eat pasta.
<laughs> with fork.
Not knife?
No.
They are serving, wait, wait.
Ale jest.
They are serving burger with fork and knife, but bringing cola like this.
Like what?
In this plastic bag. In plastic.
Why they would bring with what?
What?
So how they would bring different?
Should be in glass with, in fancy glass.
<laughs> Przestań.
Can someone write in comments if there is any restaurant like that in Poland, or it's only here?
Kerem mówi, żebyście napisali w komentarzu, czy są inne restauracje w Polsce, gdzie je się właśnie pizzę i burgery nożem i widelcem. Czy to jest po prostu tylko tak tutaj, bo on naprawdę dalej jest w szoku, także dajcie znać, czy znacie też takie restauracje. Tak? Okej, they will let you know. Dajcie znać Keremowi?
Dziękuję.
Prosimy.
I wonder.
Dziękuję.
I really wonder. Is it? Did you see somewhere else?
Nie wiem. Ale, no bo chodzi o to, że wiecie, te burgery tutaj są takie duże, że po prostu łatwiej się je nożem i widelcem. Tak mi się wydaje. It's easier to eat with fork and knife here, it's because it's big. Nie?
No, it's easy to eat with hands too.
Nie wiem.
It's lie. It's lie. She's lying.
Dobra, Kerem jest po prostu do tego przyzwyczajony przez to, że to jest Turek i w Turcji większość je się po prostu rękami, tak? You are Turkish, so in Turkey most of food you eat with hands in Turkey.
But burger is not Turkish food. In all around the world, they are eating with hand. You know, just hold it. You know, it's even like
Dobra. Moja wymówka nie przeszła, słuchajcie, bo Kerem powiedział, że burgera wszędzie się je rękami.
burger is a sandwich. Have you ever seen someone eating sandwich with hand?
It's really good to eat like this, Jezu.
Time.
Ja osobiście bardzo lubię jeść burgera tutaj nożem i widelcem.
You will hold it.
Nie.
You will get dirty when you eat.
No.
No.
Nie.
Your hands will be like fucked up. <laughs> No.
Ja bardzo lubię tutaj jeść.
That's what makes burger delicious.
Ja bardzo lubię tutaj jeść nożem widelcem. Nie wiem. Nie, w ogóle, fun fact, ja tutaj chyba nie jadłam burgera właśnie rękami. Zawsze nożem widelcem, nigdy rękami nie próbowałam. I never eat here burger with hands.
When
Never.
I make burger in home, you are eating burger with hands.
Yes.
And she drink cola like this because her hands are so dirty.
<laughs>
Happiness is the turn of a string of wind chimes under the eaves. Is the scarecrow
Czy pan to zje? Are you gonna eat that?
That. By the way, I found out why they eat burger with knife.
Dlaczego?
They put for it to look good here. Just for...
I told you, I just told you about that.
Oh, yeah.
I told you about that. Smacznego.
Dziękuję.
Smacznego. <laughs>
How to eat it? But look, they are bringing knife and fork, and I don't have, you see?
And you don't have? <laughs>
the entire sea of wheat? We run together into two lines of southbound geese. We plant laughter in the soil of the clouds. On the clothesline, the stars start to dry. The persimmon tree raises the lantern lit night. You exhale white mist
Zrobię to dla mojego męża. Pierwszy raz tutaj ugryzę burgera normalnie. <laughs> Look, I will do that for you, okay? First time. Ja już tak się przyzwyczaiłam tutaj do tego, że zawsze kroję burgera, jem widelcem i nożem. To jakoś tak mi nawet bardziej smakuje, jak go kroję.
to sing the strokes of my name. Frost flowers bloom on the morning fence.
Ja wczoraj tego vloga zakończyłam na tym momencie, jak byliśmy na jedzeniu we Frangosie, być może. Mamy kolejny dzień, ja właśnie wróciłam do domu. Rodzice zaproponowali obiad w restauracji, także jedziemy do Ostoi zjeść coś dobrego. Ja, Kerem, rodzice, lecę już, słuchajcie, na dół, bo wszyscy na mnie czekają. Ja mam dzisiaj na sobie taką świetną marynarkę, którą dorwałam w jednym sklepie jeszcze w Stambule. Naprawdę uwielbiam ją teraz nosić i robię to bardzo często.
Happiness is the turn of a string of a wind chimes under.
Jak ja spałam u Kerema w domu wtedy, co przez tydzień mieszkaliśmy, to też jak Kerem wychodził do pracy, to ja jadłam z Kerema rodzicami śniadanie. Zawsze pamiętam, jak Kerema tato z Kerema mamą zawsze robiła pancake'i. Ale u nich to się zawsze robi pancake'i w tej Turcji.
A to ja mówię, no zrobić pancake'i.
<laughs> Co?
Is it pizza?
No ja mogę mu zrobić pankejki. Ja w ogóle tak, zawsze tak, Kerem sobie coś, nie wiem, ja mam ochotę dzisiaj na jajko, mówię na miękko, nie?
Ty czy Kerem?
Ja dzisiaj.
No.
No tak wiesz, pod siebie robimy, no to nie wiem, no pytam ją, no chcesz jajko.
I came to eat downstairs, for prepare something. Then I was feeling so lazy and I lie just on sofa. I was just sitting <laughs> doing nothing then.
Okej. But downstairs.
Yeah, downstairs. Then Renata and Yasa came, she prepared everything.
O. Powiedział, że zszedł na dół dzisiaj i miał coś zrobić na śniadanie, ale tak czuł się taki zmęczony, mu się nie chciało, więc się położył i ty przyszłaś, zaraz wszystko zrobiłaś.
Tak?
Tak.
It was good timing.
No widzisz.
I za każdym razem wysyłasz mi zdjęcie. A ja czekałam na jedzenie, wtedy już byłam taka głodna.
No wiem, ale nie, bo ty mówisz, powiedz, czekaj, muszę porozmawiać z Kerem, a ja chciałam powiedzieć tak, możesz powiedzieć to na głos, nie? Mówię, Kerem się nie kąpie.
A.
Ale wysłałam zdjęcie, a później tak, Boże, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, bo jest głodna, ale może już ma ten obiad. A Kerem tak, kurna, Julia jest głodna.
Nie.
Ja mówię, no, ale nic zaraz będzie miała obiad.
No, ale ja musiałam ponad godzinę czekać jeszcze.
No.
She always send me photo when you eat together.
Tak.
And I was so hungry. And she sent me photo. Dziękuję.
Is the scarecrow who has subdued the entire sea of wheat. We run together into two
Co to jest?
A Kerema?
To jest ten torcik, tak?
Tak.
To oni się będą musieli podzielić chyba. <laughs> Przyszły już moje pierożki, one są tak pyszne tutaj naprawdę. Przez to, że już dzisiaj jadłam schabowego, to nie miałam ochoty na nic totalnie słonego, więc to jest mój właśnie wybór. Kiero ma kaczkę, a tutaj jeszcze czekamy. O, mama wyszła.
southbound geese. We plant laughter in the soil of the clouds. When the migratory birds fly away, they leave behind all the clear skies. I use fallen leaves to fold into the shape of a letter paper.
Ja nie wiem, słuchajcie, odkąd wstawiłam story, te story, co nagrywaliśmy TikToka z Keremem w takim, no to nie jest ani las, ani park, po prostu jest tam trochę drzew. I wiecie, ten taki wampirzy TikTok, gdzie biegłam w przyspieszonym tempie, później było slow-mo, później znowu przyspieszone i dopisałam do tego Edward. Where are you, Edward? Gdzie jesteś? No, jak wiecie, jestem przeogromną fanką Zmierzchu i ja już naprawdę nie zliczę, ile razy oglądałam ten film. W ogóle dzisiaj jak patrzyłam jakieś, wiecie, zdjęcia, wspomnienia w telefonie, to patrzę 2017 rok, a ja na telewizorze oglądam Zmierzch. Masakra, to ja już nie wiem ile lat, słuchajcie, ja go oglądam. I chyba kilka dni temu skończyłam jakby oglądać już cały Zmierzch znowu, <laughs> nie wiem który raz. No i dużo osób napisało mi, żebym obejrzała Pamiętniki Wampirów. Ja nigdy tego nie oglądałam. Moja przyjaciółka Natalia oglądała i mi to polecała już, słuchajcie, wiele razy. Ja o tym naprawdę zapomniałam. I teraz wy mi o tym przypomnieliście na Instagramie właśnie po tym, jak wstawiłam tego Reelsa.
No i tak mówię, kurczę, a może by obejrzeć, spróbować, zobaczyć, co to jest, bo dużo osób pisze, że właśnie to jest lepsze od Zmierzchu i tak wiecie sobie porównujemy przez to, że i tutaj, i tutaj jest po prostu mowa o wampirach. No i tak właśnie cały czas zastanawiałam się, czy obejrzeć, czy nie, bo ja jestem tym typem osoby, co lubi wracać do filmów, które już obejrzałam. Więc na przykład Zmierzch ja mogę oglądać, słuchajcie, w kółko. Nawet dzisiaj włączyłam ponownie. Już miałam zaczynać oglądać Pamiętniki Wampirów, a jednak skończyło się na tym, że włączyłam Zmierzch. No ale mówię, dobra, spróbuję. Także słuchajcie, w ogóle nie wiedziałam, gdzie mam to obejrzeć, bo nie ma tego na Netflixie, więc zapytałam was o tym na moim Instagramie. Natalia też mi napisała, więc oglądam to na MyFlix, coś takiego. To jest mega dziwne, wiem, ale ja jak już chcę coś obejrzeć, to zdecydowanie wolę, wiecie, włączyć sobie to, co lubię. To, co znam, Zmierzch. Ja naprawdę bardzo lubię powtarzać filmy. Mi to sprawia ogromną przyjemność, więc z chęcią oglądam sobie ten Zmierzch cały czas. Także włączyłam Pamiętniki Wampirów. Jestem aktualnie na drugiej minucie. I relacjonuję wam to na Instagramie, w sensie moją reakcję. Początek? Nie wiem, nie jestem przekonana przez to, że nie tak sobie to wyobrażałam i troszkę mnie ten początek przestraszył, <laughs> co mogliście zobaczyć na moim story, ale no mam nadzieję, że będzie spoko. Wiem, że tych sezonów troszkę tutaj jest, więc mimo wszystko chcę dać temu szansę. Pisałam z Natalią, Natalia do mnie pisze, że to jest w ogóle super, że lepsze niż Zmierzch, w co troszkę wątpię, ale mówię, dobra, włączyłam, no i zobaczymy, jak to będzie. Dajcie znać koniecznie, czy oglądaliście Pamiętniki Wampirów i Zmierzch. Jeżeli tak, to dajcie znać, co wam się bardziej podoba. Kontynuuję moje oglądanie. Na następnym vlogu na pewno dam wam znać, czy mi się spodobało i ile już obejrzałam. Mam nadzieję, że się wkręcę, ale to zobaczymy. Także zabieram się za to, a wam, kochani, dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Lunch money? I'm okay.